Zobaczcie, na jakie fajne zadanie trafiłam. Dwa punkty. Logarytmy. Oblicz wartość wyrażenia. Gdzie tkwi haczyk? Otóż te logarytmy, które są tu podane, nie jesteśmy w stanie podać dokładnej wartości. Bo nie wiem dwa do jakiej potęgi da dwadzieścia siedem, nie wiem też dwa do jakiej potęgi da osiemnaście i dodatkowo tam jest jeszcze odjąć jeden. Przypominam, słuchajcie, o tablica już ledwo żyje, jak, jakie są wzory zależności z logarytmami. Jeśli mamy sumę logarytmów o tych samych podstawach, możemy zamienić na jeden logarytm i liczby logarytmowane możemy wymnożyć. Jeśli mamy odejmowanie logarytmów o tych samych podstawach, możemy zamienić to na jeden logarytm o tej podstawie, a liczby logarytmowane podzielić. Jeśli mamy logarytm z jakiejś liczby do potęgi, to ten wykładnik może przejść przed ten logarytm. Co jeszcze bym chciała, słuchajcie, powiedzieć? A może tak, że każdą liczbę jestem w stanie zapisać w postaci logarytmu. Na przykład, gdybym chciała sobie dwójkę zapisać przy pomocy logarytmu przy podstawie trzy, wystarczy, że sobie wezmę trzy do potęgi drugiej i mam dziewięć. I mam dwójkę zapisaną w taki sposób troszkę inny. Gdybym chciała przy podstawie jedna piąta, biorę sobie jedną piątą do drugiej, mam jedną dwudziestą piątą. I tak dalej. Każdą liczbę jestem w stanie zapisać w postaci logarytmu. Ja wiem, dla nich, dla pewnych osób byłoby to takie bezsensowne utrudnianie. Tak, ale to pomoże w wielu sytuacjach. Na przykład tutaj. Uwaga! Nie jestem w stanie obliczyć tych rzeczy. Co zrobię? Na początek jedynkę zamienię na logarytm przy podstawie dwa. Logarytm dwa, tu dwadzieścia siedem. Tu mamy logarytm dwa, osiemnaście, z osiemnastu odjąć logarytm przy podstawie dwa. I teraz zobaczcie, dwa do pierwszej to dwa. Może sztuczny zapis, ale teraz mam odejmowanie logarytmu o tych samych podstawach. Zamienię to na jeden wspólny logarytm i podzielę liczby logarytmowane. Logarytm dwa z dwudziestu siedmiu, a tu mam logarytm z dwóch przy podstawie dwa z liczby osiemnaście na dwa. Poczekaj, kochanie.
Włożyłam tutaj palec i mnie strasznie boli.
Zaraz będziemy ratować. No dobrze, kochani, teraz tutaj no nie ma żadnego prawa działań na dzielenie logarytmów. Ale mogę każdą z tych liczb, dwudziestkę siódemkę, uwaga, są zakłócenia na linii. Mogę dwadzieścia siedem zapisać, że to jest trzy do trzeciej. I mogę zapisać dziewiątkę jako trzy do drugiej. Teraz ta trójka może przewędrować do przodu.
Podobnie ta dwójka może przewędrować do przodu i logarytm przy podstawie dwa z, o tutaj uwaga, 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 z trzech występuje i tu, i tu, skraca mi się, dostaję trzy drugie.